Witam na kanale buli96 w kolejnym odcinku z garażu. Dzisiaj gościmy, jak widzicie, w niebieskich barwach mój kolega, serdeczny przyjaciel, rider, zafascynowany tym wszystkim, co robi, Rafał Luberda. Cześć, Rafał.
Cześć.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję. Ty jesteś zresztą bardzo gościnnym człowiekiem, jak chyba wszyscy górale, ale bardzo Ci dziękuję, że się zgodziłeś, że wiesz, mogłem wjechać tutaj do Ciebie z kamerą. Mam nadzieję, że ten hałas, który jest na zewnątrz, nam nie przeszkadza i będzie nas dobrze słuchać. No i co, chciałbym sobie z Tobą porozmawiać, jeśli pozwolisz, tak? Słuchaj, Rafał, powiedz mi, jak długo masz tą, wiesz, tą przygodę z motocyklami? Jak to długo trwa wszystko?
Myślę, że od dziecka.
Musisz troszeczkę głośniej mówić.
Myślę, że od dziecka, nie wiem, 4-5 lat miałem, nie pamiętam tego, tak, ale ogólnie 30 parę, tak.
Czyli jakieś 30 parę. A swój pierwszy motocykl pamiętasz? Swoją pierwszą jazdę pamiętasz?
Chyba jak każdy, to była wyśmienita motorynka, nie?
Motorynka, tak?
Tak, zgadza się.
A swój pierwszy motocykl endurowy?
O, motocykl endurowy miałem w latach, może nie wiem, 10 lat temu, 12 lat temu.
Mhm, rozumiem. No ale jaki to był motocykl?
Wtedy się wahałem, kolega miał Hondę, 250 CRK pamiętam, i jeździliśmy za Hondą kupić. I tak jeździłem, oglądałem te motocykle, a żaden mi nie pasował taki, jak powinien być, żeby był tip-top, tak? Nie miałem pieniędzy na nowy, czyli trzeba było kupić używany jakiś, tak?
Tak. Tak. Tak.
To się wahało w granicach chyba 10-12 tysięcy.
Tak.
To był taki paruletni, nie? No ale człowiek, kurde, się starał się mieć jak najlepszy ten motocykl, żeby kupić.
Tak.
Przejeździłem, pooglądałem po Polsce parę tych motocykli, żaden mi nie siadł. I później się skusiłem najtańsza wtedy na rynku była Husqvarna i kupiłem nową Husqvarnę.
Jasne. Słuchaj, no ty pochodzisz, urodziłeś się w Nowym Targu, mieszkasz w Nowym Targu, tutaj trenujesz. W stolicy, jak ty to mówisz, polskiego triala, tak?
Triala.
Te puchary, które tutaj widzicie, to są wszystko puchary od Rafała. Jak sami powiedziałeś, to nie wszystkie, tak? A gdzie jest reszta?
No nie wszystkie, tam w korytarzu są i na salonie są, w domu są, w kartonach jeszcze są, po prostu no, non stop przybijam półki i po prostu brakuje, nie?
Tam na strychu jeszcze gdzieś, tak? Są wszędzie.
Miejsca na nie.
Tak, tak. Słuchaj, no ale tu wracając jeszcze do tej historii, bo ona mnie bardzo interesuje, do tych twoich początków. To od triala, tak? Tą swoją taką przygodę.
Powiem tak, no
Jak się kiedyś jeździło? No powiedz sam.
jeździłem nad rzeką motorynką i po prostu gdzieś się zawinąłem troszkę dalej i wjechałem tu na teren, można powiedzieć, klubowy, że tak powiem. Klub tam wynajmował teren pod tor motocrossowy, tu dawniej prężnie działał i trial, i motocross, enduro chłopcy jeździli. No i ja jako młody chłopiec dojechałem, patrzę, kurde, na motorach jeżdżą, byłem happy, nie wiedziałem, że tu w ogóle coś takiego jest, tak?
Mhm.
No i po czym tam chłopcy jeździli tam motorykami, Simpsonami, później crossówkami, to CZ-ki były, no ja tak jeździłem między nimi i ktoś mnie tam zahaczył, wypatrzył, nie wiem czy to wtedy, nie pamiętam, pan Klocek. Podeszedł do mnie i mówi, że się mu podobam, czy bym nie chciał jechać na zawody, nie? No to ja banan od ucha do ucha.
Mhm.
Mówię, no jakże nie, ale to trzeba zrobić czy coś. Ja mówię, nie mam butów, nie mam kasku, nie wiem, wtedy się w czapeczce jeździło.
Nie no, buty jakieś miałeś, ale nie trialowe.
Nie, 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 Adidasy, no nie, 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 to były początki, tak?
Tak.
Tak jak każdy pierwszy motor miał, no to sobie tak jeździł, tak?
Tak.
No i mówię, my ci wszystko damy i no musisz mieć jeden warunek, musi być zgoda od rodziców. Mówię, a z tym to chyba nie będzie problemu, mówię, nie? <laughs> Uchachany. No i co się okazało, do domu powrót, że są zawody i by mnie wzięli tam z klubu, mówię, i czy mnie puści. Mama wtedy, tata był za granicą, w Stanach i po prostu mówi, no wziąłem to pisemko, podpisała mi, mówi, nie ma problemu. No przyjechałem to z powrotem do tego klubu, no to rano się pakujemy i ten, nie? Buty mi jakieś tam dali, co prawda za duże, nieważne, dziurawe, nie dziurawe, kask jakiś też za duży, ale miałem wszystko jeden na zawody, byłem happy, nie wiedziałem, kurde, cały dzień myślałem też. Podróży to pierwsze zawody były chyba w Dębicy, z tego co pamiętam.
Tak.
Jak to będzie, co to będzie, kurczę, no ale fajnie, ja, tak, no to wszyscy się znali, ja taki, nie wiem ile wtedy miałem, 12 lat, może 13.
No człowiek przeżywał, nie? A słuchaj, bo wspomniałeś tutaj, że tata był w Stanach. Ciebie nie ciągnęło do Ameryki? No bo tu połowę Podhala to siedzi w Chicago, mi się wydaje, nie?
No wtedy byłem małym chłopcem, także nie myślałem, czy do Ameryki, czy coś, no tam babcię miałem, no to zawsze jakaś paczka, no byłem, ale to niedawno, że tak powiem, nie?
No ale byłeś w Stanach, tak? No i? No i?
Ale Ameryka mnie jakoś nie pociąga.
Nie pociągać.
Ameryka moim zdaniem jest w Polsce. <laughs>
Ale <laughs> Ameryka jest w Polsce, tak?
Jak się pracuje, chce się pracować, to myślę, że można wszystko osiągnąć. Zresztą to jest po mnie przykład, startowałem od zera i jakąś tam pozycję mam dzisiaj. Jak się pracuje i nie narzeka, to można się coś dorobić.
Tak jest. No oprócz tego, że nadal jeździsz, co prawda to tak amatorsko, nie? To w ramach hobby bardziej, tak?
Dla mnie jest hobby, przyrzekałem sobie od paru lat, że może sobie wystartuję, zacznę trenować, powrócę to, co kiedyś umiałem czy coś. Natomiast no, życie weryfikuje całkiem inny czas i po prostu siedzę tu od rana do nocy, nie mam czasu po prostu wyjechać na trening.
Ja nie wiem, tak.
Siadam nieraz i mówię, jak ty nie trenujesz, znów żeś wygrał. Mówię, chłopy, wczoraj otworzyłem z paczki motor, skręciłem kierownicę, pojechałem na zawody.
Ale wiesz, jak to mówią?
I jak mi ktoś też powie, że motor trzeba skręcać, przygotować, ja praktycznie co zawody jakiś nowy motor wyciągam z paczki, jadę, kończę i wygrywam. Także naprawdę zwykłym oryginałem można dojechać, tak?
No nie, no ty jesteś... No jasne, ty jesteś...
Jeżeli się już jeździ, tak, przejadę te zawody czy coś, trzeba przeglądać, skręcać, bo się śrubki popuszczają do tego, ale za każdym razem trzeba przejść i kontrolować, a chłopcy, każdy myśli, że przywiezie na serwis, to będzie jeździł miesiąc, dwa i żadna śrubka się nie... Nie, po każdej jeździe Każdy zawodnik profesjonalny czy nieprofesjonalny, ja przykładowo rozkręcam motor, smaruję, czyszczę i wtedy mam nówkę. Mówi, jeździsz tyle, czy kupuje ktoś motor ode mnie 50 motogodzin jak nowy. Mówię, no bo ja po każdym jeździe przyjeżdżam, myję, smaruję, skręcam i tyle.
No tak.
No a oczywiście na zawodach się udaje, że się nie przewracam, no to ten motor nie jest doharatany, tak?
Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale ja chyba mogę zdradzić taką twoją prywatną tajemnicę. No Rafał jest tak zafiksowany na punkcie motocykli, tak? No bo nie dosyć, że trenujesz, nie dosyć, że jeździsz, nie dosyć, że handlujesz tymi motocyklami, prowadzisz szkółkę trialową, organizujesz zawody, ale w tym wszystkim no, lekarze ci powiedzieli, że ty masz, chłopie, na siebie uważać, tak? Bo twoje serducho może pęknąć.
A, zgadza się.
Także ja chcę powiedzieć tylko tyle, że ludzie, którzy poczują ten sport, którzy poczują motocykle, bez względu na to, jakie to motory, czy enduro, czy trial, to potrafią wsiąknąć na całego. I jeszcze jedną rzecz tylko dodam, bo powiedziałeś, że życie później weryfikuje tutaj, wiesz, człowieka plany i ja słyszałem słyszałem taką przypowiastkę, że jak chcesz, wiesz, rozśmieszyć Pana Boga, to powiedz mu o swoich planach, nie? I myślę, że to tak jest, nie? Rodzice pokładali z tobą jakieś inne nadzieje?
Nie, nie, nie. Ja miałem jakoś tak od małego uparty byłem, robiłem swoją tak by można powiedzieć ścieżką szłem i nie zwracam, że ktoś zrób to tak, no narzekali, że ino zawody, czy tam do babci jechałem, ino rajdy, motory, więcej nic.
Nie.
Się wziął do jakiejś innej rzeczy, coś wymyślił jakąś firmę czy coś. Ja mam swój plan, trzymuję się swojego planu i po prostu nieraz ktoś mi coś powie, przemyślę dwa razy, może mogłem to tak zrobić, może tak, ale i tak mam swój tor i z tego toru myślę, że do końca życia mnie nikt nie skrzywi w lewo czy w prawo, nie ma takiej opcji.
Jasne, jasne. No jak powiedziałem wcześniej, jesteśmy w Nowym Targu, a z Nowego Targu to najlepsi rajderzy tutaj na świecie i no muszę o to zapytać, znacie się z Tadkiem?
Jak najbardziej, statkiem jeździliśmy i wychowywałem się przy nich w sensie takim, że żeśmy razem jeździli na zawody, oni mnie brali na zawody, wtedy mieli kampera, wszystko profesjonalnie i akurat no jakoś mnie tak polubili i rodzice Tadeusza, że po prostu z nimi jeździłem na zawodach, tak?
Mhm. Czyli
Także znam, można powiedzieć, całą jego historię od początku, jak ktoś tam w kuluarach gdzieś tam siedzę na zawodach, ktoś Błażusiak, mówię tak, siak, siak. Ja się tylko uśmiecham, bo po prostu znam całą historię, jak to od początku zaczynali, tak?
to jest nasz moim zdaniem bardzo dobry ambasador.
Ja myślę, że drugiego takiego Polaka nie ma.
Nie ma, tak jest. Powiedz mi jeszcze, do ciebie mam takie pytanie. Młody adept, no młody człowiek, który chciałby usiąść na motocykl, od czego ma zacząć?
Od czego?
No?
Przede wszystkim kupić motor, a z drugiej strony no Ciężka praca, jeżeli chce jeździć, trenować, przede wszystkim kogoś jakiejś szkółki czy coś, no dziś to jest możliwość, dawniej tych szkółek nie było nic, nie?
No kupić motor, tak? Tak.
Pytać się i pokornie trenować, no i słuchać przede wszystkim trenera. Ja mam dużo dzieci, młodzieży, którzy po prostu niektórzy słuchają, gdzieś tam zachodzą, a niektórzy po jakimś czasie są mądrzejsi ode mnie i po prostu jeżdżą swoje, jadą na zawody, jest piąty, dziesiąty, a ten co trenuje przykładowo 5 lat, ktoś przyjeżdża i trenuje 2 lata i on już z nim wygrywa, tak można powiedzieć, bezproblemowo, ale ten słucha, co się do niego mówi, a tamten jest mądrzejszy i trenuje swoje, tak?
Tak. Tak jest. Tak jest. Rafał, tak jak wspomnieliśmy tutaj przed chwilą, ma szkołę triala i powiedziałeś coś tutaj o dzieciach i ja chciałem cię zapytać, ty masz dwójkę dzieci, tak?
Dwie córy mam, tak.
Dwie córki, a córki też trenują? Też jeżdżą?
Córki jeżdżą od czasu do czasu, jakoś parcia nie mają, nieraz jak są zawody, no to siadają, tata jeździmy, daje im motocykle, jeżdżą, natomiast systematyczne treningi czy coś na razie nie.
Trialowe motocykle.
Trialowe, na razie trialowe, co prawda po Super Enduro, które organizowałem niedawno tutaj, one chcą już na Super Enduro jechać, także nie wiem, zobaczymy.
Okej. Aha. <laughs> Nie wiadomo, co będzie, tak.
<laughs> Jak będą chciały jeździć, na pewno będą jeździć.
Słuchaj, Rafał, zapytam cię jeszcze o twoje plany na przyszłość. Jakieś takie marzenia. No wiadomo, jak nie chcesz, to nie mów, tak? Ale no jakieś takie marzenia wokół tego, co robisz, wokół sportów motocyklowych, no.
Powiem szczerze tak, no marzenia każdy zawsze jakieś miał. Szczerze się przyznam, moje marzenia chyba się wszystkie spełniły.
Wszystkie się spełni. Jesteś spełnioną osobą.
Także myślę, że tak, myślę, że tak. Brakuje mi tylko czasu i odpoczynku. Tego bym sobie życzył i marzył.
Tak.
8 godzin pracować dziś na motor, czy do domu z rodziną gdzieś jechać. No niestety siedzę tu po 15 godzin minimum, także to jest przykre.
To się nie da. Tak, tak, tak. Od rana do nocy, no.
Od rana do nocy jedno i to samo.
Rafał, no to co, ja krótko było, ale no ty jesteś zapracowany, a my też...
Zresztą zaraz uciekam na trening. <laughs> No niestety zaraz chłopcy się zjeżdżają i biorę się na trening do pracy.
Zaraz na trening jedziesz, tak?
Trochę warsztat, trochę trening, trochę motor. I tak leci w kółko z dnia na dzień.
Tak jest.
Przychodzi piątek, pakujemy się na zawody, wyjeżdżamy.
No przychodzi inny weekend, jedziecie i pokazujecie, jak można jeździć na trialu.
Albo pokazy robimy, albo zawody. No w większości to zawody i triale.
Czyli cały czas zajęty jesteś.
Cały czas. Lato po prostu od, można powiedzieć, od połowy marca do października. Co weekend, no rzadko mnie spotkać w domu.
Tak. Słuchaj, ludzie jeszcze na koniec, bo to już mówię, już koniec, koniec, ale jeszcze na koniec. Ludzie mnie pytają, czy będzie kontynuacja szkoły z Rafałem Luberdą. Nagraliśmy tam kilka odcinków. Ja myślałem, że z tego, wiesz, nic nie będzie, ale to no, odzew jest pozytywny i ludzie chcieliby się no, dowiedzieć czegoś więcej, jak zacząć tą przygodę i doskonalić tą technikę. Pytanie, przyjedziesz kiedyś w zimę, bo wiesz, że u nas zimą jest łatwiej, nie ma śniegu.
Z miłą chęcią, bo u nas, znaczy teraz zim nie ma takich jak dawniej, nie? Ale tam są u was piękne tereny, z miłą chęcią przyjadę, na pewno coś tam możemy pokręcić.
Tak jest.
Aczkolwiek może wymyślimy jakiś lepszy plan i zaprosimy oglądających, żeby przetestowali Mam parę sztuk na stanie, także do treningu coś wymyślę.
Tutaj. Dobrze, super. Jak wspomniałem, Rafał jest bardzo utytułowanym zawodnikiem i na koniec każdego odcinka będzie nagroda. Rafał taką nagrodę przygotował, możesz pokazać i zada również pytanie związane oczywiście z Rafałem.
Damy do najnowszych wersji.
Ja chciałem tylko przypomnieć, że poprawne odpowiedzi należy wysyłać na buli.instagram@gmail.com. A to pytanie, Rafał, to... I bardzo Cię proszę.
Ile razy startowałem w Mistrzostwach Świata Trial de Nation?
Trial de...
Trial de Nation, takie zawody.
Aha, Trial de Nation. Ile razy...
Mistrzostwa Świata drużynowe.
Okej, ile razy Rafał startował w Mistrzostwach Świata? Także pytania nadsyłajcie. Fajny t-shirt, fajna koszulka z sherco jest dla zwycięzcy. Ten zwycięzca zostanie oczywiście wybrany przez Rafała. Rafał, raz jeszcze Ci bardzo dziękuję. Kciuki do góry. Wiecie, co trzeba robić. Udostępniajcie, polecajcie. Piątka. Trzymajcie, cześć.
Cześć.
Dziękuję.
No ale ja za tydzień robię zawody. I ja mam ten sam problem. A w jakiej firmie?